No to czemu to robisz? On nie wyjedzie teraz.
No nie wyjedzie.
Tyby.
No wiem, no ja tu stoję, więc on nie wyjedzie, no.
Tyby. Ja dupia.
Bo i dupę trochę.
No nic nie zrobię przez ciebie.
Dzień dobry, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Jestem Hogatowski, dzisiaj ze mną Bartek.
No jestem.
I dzisiaj zagram wam czołgiem na nerwach memem, ponieważ ten czołg to jest jeden z tych czołgów chyba, który jest u mnie bardzo długo już w, w, przy fazie ekspienia jakby, bo T dziewięćdziesiąt pięć, Jezu, to była chyba pierwsza linia T D ków, które robiłem w, na pewno w Amerykańcach, no mam T trzydzieści też, ale, ale mam wrażenie, że tak ogólnie taka pierwsza linia T D ków, którą robiłem, główna.
Uwielbiam. <laughs>
Ten czołg to niedługo chyba będzie miał dziesięć lat u mnie, mam wrażenie, ty. Trzeba byłoby sprawdzić faktycznie, ile ten czołg u mnie jest.
To można takim dychę zrobić.
On ma sto dwanaście tysięcy expa w sobie, ale widzę, że no trzeba sto siedemdziesiąt trzy dobić. Może jakbym zaczął nim grać, może jakbym nim zaczął grać, to faktycznie udałoby się to nabić.
Ej, to mało.
Dane pojazdu sprawdźmy. Średnie uszkodzenia siedemset pięćdziesiąt, pancerz kadłuba trzysta pięć, sto pięćdziesiąt dwa, pięćdziesiąt jeden, czyli dosyć sporo.
Bo za wolne. I teraz prędkość maksymalna, powiedz to.
No nie no, teraz prędkość maksymalna to jest dwadzieścia kilometrów, bo oni go przyspieszyli. Kiedyś on był no, no straszny, ja zawsze o nim wspominałem tak. To jest czołg, którym albo dojeżdżacie i strzelacie się ze wszystkim, co się rusza i wtedy nabijacie fajny mecz, albo na przykład czasem nie dojeżdżacie do meczu. Albo ktoś was gąskuje i wszyscy was biją od boku i już nic nie robicie. No to, to największą wadą tego czołgu od zawsze była prędkość, ale też no brak, brak wieży czy czegoś takiego.
A. Proszę jeszcze Prochorówkę dajcie. Błagam jeszcze <laughs> Prochorówkę dajcie.
Malinówka byłaby, Bartek, świetna.
O, też nie jest źle, też nie jest źle.
O Jezu, El Haluf!
<laughs> To też nie jest źle.
Wow! Zobacz, z której strony. Wow, no to ja muszę jechać na linię do ciężkich chyba.
<laughs> A, mam bekę.
Stanie tym i strzelanie na daleko, to ja nie wiem, czy ja tak chcę.
O, mam bekę, dobrze, let's, let's go.
Ja nie wiem, o co ci chodzi, Bartek.
<laughs>
No po, mówię, no zależy jak się mecz potoczy tak naprawdę. Jeżeli ja się dotoczę do meczu i będę mógł się strzelać w dobrej pozycji dla mnie, to może być dobry mecz, bo ja naprawdę fajne mecze miałem tym czołgiem, no ale z drugiej strony może się pół meczu już skończyć, zanim ja się doczłapię na miejsce i wtedy może być niefajnie, no, no zależy, zależy jak leży.
Hmm. A, na to liczę.
Także ja powoli się zbieram i jadę na linię ciężkich czołgów. No nie, nie wiem, nie kojarzę, żebym tutaj miał kampić za bardzo tą T dziewięćdziesiąt pięć.
No tak wolno, szybciej.
Ja zazwyczaj właśnie tym czołgiem, no kampiłem na mapach właśnie chyba typu Malinówka jak już, nie? No bo tam od razu krzaki i kampa. I co zrobisz?
Nie przejmuj się, mój czołg maksymalnie dwadzieścia pięć kilometrów chyba jedzie, także też nie jest...
Fajnie, no jadę dwadzieścia już, ja już jadę maksem.
Nie, nie mam maksymalnego także.
No, ten jest już od dawna <laughs> wymaksowany, że tak powiem.
No weź szybciej jedź, co ty, co ty robisz?
Ale T dziewięćdziesiąt pięć od zawsze było memem, pamiętam, po prostu, od samego początku.
Tak, dlatego właśnie go wybrałem, dlatego go wybrałem.
Mówię, T dziewięćdziesiąt pięć już było piękne, jak ten, jak... Ja, ja to zawsze mówię, ja zdążyłem T trzydzieści całą nową linię zrobić wtedy, jak ona wchodziła. A już miałem T dziewięćdziesiąt pięć, czy tam T dwadzieścia osiem może, nie?
Eee. Piękne, piękne.
A na tych nowych czołgach to było tak, można było lufą ruszać. Nawet ostatnio potrzebowałem zrobić dwa tysiące obrażeń w meczu, to sobie od razu wziąłem T trzydzieści, odpaliłem trzy strzały trafione i od razu ponad dwa kafle obrażeń. Tak okej. Fajnie, szybko, przyjemnie.
No ale mógłbyś naprawdę szybciej jechać, a nie się wygłupiasz.
No mógłbym, mógłbym. Gdyby czołg jeździł szybciej, to ja bym mógł wtedy szybciej faktycznie podjechać.
A naprawdę, nie wygłupiaj się, tylko jedź.
No już się nie wygubiłem, Bartek, już jadę. Ile to jest masy pewnie w tym czołgu, nie?
Więcej niż ja mam.
No może niekoniecznie.
Aha!
No może bez przesady, co?
Jadę osiemnaście kilometrów.
Ty, tym lisem już tam wjechali? Ja się boję, że nam padnie baza szybciej niż ja się do, dotoczę tutaj w ogóle do, do ciężkiej batalii.
Znaczy za chwilę tutaj padniemy.
Nie no, ja prędzej liczę, że wy tu wygracie tę linię. Ja mam wrażenie, że tu jest strasznie dużo naszych czołgów, szczególnie tu medy wszystkie pojechały też. Mi się wydaje tak, ten mecz, taki Nostradamus, no może się sprawdzi, może nie. Tu powinniśmy wygrać tę linię, ale pewnie ta linia się skampi, ale przegramy na drugiej, więc zaczną nas walić od pleców albo przejmować bazę, mam takie wrażenie. Tam nam linia przegra, ja się do, doczłapię tutaj, przestanie się walka tutaj toczyć, dostaniemy plecy i nawet nic w meczu nie zrobię.
Oby.
Ja bym chciał pojechać tam dalej, bo się zastanawiam, czy coś jest z przodu w ogóle, czy pojechało coś, Bartek. Jak nie, to weź mnie ten puść. Jak się już tu doczłapałem.
Dobra, puszczam cię.
Weź przesuń dupę.
To jedź.
Ja pójdę na tarczę robić, jako tarcza. Dobra, niech wyjeżdża teraz ten Tiger.
Dobra, czy coś tam w ogóle jest, to bym pojechał do przodu sobie.
No nie, no chłop mi wyjechał.
Dobra, jadę do przodu. Ryzyk, fryzyk.
Chłop na Bartka gra.
Ale wychyliłem się jak debil. O Jezus. Ała, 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 ała.
Jest coś z przodu? Coś, coś ty zrobił?
Tak. Jadę do przodu. Nie widać? Samo wszystkiego co się rusza.
Czekaj, M sto trzy tu jedzie? Denerwuje mnie ten czołg przede mną, ale no nie ma co, ja tu byłem drugi.
Wypchnij go. Ja tak robię.
Dobra, wjechałem tu. I teraz... Ha. Ten Type siedemdziesiąt jeden będzie mnie bił, tak czuję.
No tygrysek ode mnie ucieka, więc nie mam kogo bić tutaj.
O i dupa. Będą mnie tu zbijać w ten sposób. Ten Type siedemdziesiąt jeden ma za dużo czasu, żeby bić. A dobrze, dobrze pojechałeś. Ty tam możesz coś zrobić, Bartek. Podziałać tam.
No wiem. Główka pracuje, główka pracuje.
Fajnie. No tylko czy faktycznie tak będzie? Czy faktycznie to zrobisz? Bo to, że masz fajne miejsce, to jedno.
Eee, zrobiłbym, tylko się boję tygryska dwójki.
No i gdzie ten pocisk poleciał, ja się pytam, no?
Ja bym był ich z boku, gdybym wiedział, że tam tygrysa już nie ma.
Kim byś był?
Pojechałbym do przodu i walił ich z boku, gdybym wiedział, że tam tygrysa nie ma.
Co byś robił?
Uderzał ich z boku, gdybym wiedział, że tam tygrysa nie ma z przodu, który by mnie walił.
Gdzie te pociski lecą?
<laughs>
Przecież ten pocisk nawet... Ja nawet nie tak, że się nie przebiłem. Ja nie wiem, gdzie ten pocisk, pocisk zniknął. O, dobrze, dobrze, dobrze. Od boczku tam.
Ale też zostałem, ja też zostałem.
Nadupcaj.
Jestem na czterdzieści H P mi zostało.
Milion czasu przeładowania. Okej, okej. Zanim ja skupię, przeładuję, no. No gdzie moje pociski? Gdzie one lecą? No na zielono było! Czemu nie ma wrażeń, no? Co jest z tym czołgiem zafajdanym?
Nie jest fajny, przyjemny.
Mm. Mam tysiąc sześćset już odbitych. <laughs> Stoję po prostu, oni do mnie strzelają, ty no.
Tylko narzekasz?
Teraz dopiero pierwszy trafiony strzał mam i nie przebito pancerza. To jest pierwszy trafiony. Co jest w ogóle?
Kurde, no to skałka mi zabroniła.
Zabroniła ci skałka? No nieźle. Ja nic nie zrobię w tym meczu, no.
Jak ten, jak ten typek strzela, ten typek w ogóle na mnie patrzy, czy nie? Nie wiesz? Nie widzisz tego typa?
No on się chowa cały czas tam, wiesz.
Ale on często na, na was patrzy. Ja bym po prostu na niego wychylił z boku wtedy.
No w końcu pierwsze obrażenia. osiemset dziewiętnaście w tego typa, no.
No ładnie, ładnie.
Typie, typie. Ten sto dwadzieścia jeden do ciebie chyba.
Dobra, typek.
Ty żyj jak najdłużej po prostu, Bartek, tam, wiesz?
Tak, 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 tak. No staram się, to wiesz, że to nie jest łatwe?
Nawet. <laughs> Życie nie jest łatwe, mówisz?
Znaczy odbiłem jego strzał, także ja jestem już w szoku.
Nie przebito pancerza, ale mnie przebiło sto dwadzieścia jeden B.
Się ruszył, skurczy bąk. Albo to przegrywamy.
Dobra. No, mnie wjeżdżają, Bartek, także ty bij tutaj po prostu, w moim kierunku może nawet, wiesz?
Padłem.
Okej.
<laughs> Ej, ale jeden strzał oddałem.
Penetration.
Oni cię nie zajadą. Znaczy zajadą, ale... Nie będę przy... O. No to rip.
Dobra. Ripperino. No całe dwa strzały oddałem, yy, które weszły.
Ja też.
Szkoda, że wcześniej te wszystkie strzały mi znikały, bo to, co, to coś, ten dziesiąty tier, do którego strzelałem, to w niego wchodziło mi w pancerz przedni, tylko mi dwa, trzy strzały na początku w ogóle, nie wiem, rozpłynęły się, ja nie wiem, gdzie one zniknęły.
No. Ja bym tam więcej zrobił, gdybym nie miał już na ogrysek, nie? Gdyby tam wszystkie czołgi we mnie nie waliły.
No bo tysiąc, wiesz, no dwa strzały, tysiąc pięćset obrażeń, trzy tysiące zablokowanych.
To jest typowy mecz T dziewięćdziesiąt pięć, no.
<laughs> Dawaj jeszcze raz.
To samo, samo blokuje, samo blokuje. Fajniej, powiem ci tak, no na pewno by dużo lepiej wyszło, gdyby, no przegraliśmy dosyć znacząco ten mecz, ogólnie, drużynowo.
No tak.
Ale y, gdyby mi weszły te dwa strzały, czyli te tysiąc pięćset obrażeń więcej od razu, to też trochę inaczej by to wyglądało.
A ja mówię, gdybym miał więcej H P tam, to może bym więcej podziałał, a tak musiałem gra-, bar-, bardzo asekuracyjnie grać, niestety.
No ale i tak śmiesznie było, no. A to na, byliśmy osiem, dziewięć, dziesięć, o to nawet, nawet nie spojrzałem na to tak szczerze, że byliśmy osiem, ale no w sumie tak, Tiger dwa przecież był, no to to co innego.
No.
No nie było, ta, nie było tak źle ogólnie, no.
No, powiedzmy.
Za, zadałem czwarte, nie, piąte obrażenia praktycznie, no tam, także nie, nie jest źle.
<laughs>
A dwa pociski tylko mi poszły.
No to powtóreczka.
Ja jestem po prostu zdziwiony tym, gdzie zniknęły moje pociski, te pierwsze wszystkie. To, to jest to, co mnie najbardziej dziwi, że, że jakby nawet nie było, wiesz, ja rozumiem, że ten jeden się odbił, nie?
<laughs>
Ale te dwa, trzy pociski na początku, no weźmiesz czołg, dobra.
No. Tak wziąłem.
To, to one, one jakby nigdzie, ja nie wiem, czy one w ziemię uderzyły, czy w co, czy ja się ruszyłem o milimetr i mi po prostu drgnęło tam i nagle, wiesz, to spadło, nie mam pojęcia.
O Jezu. Ale ty masz mapę kolejną.
O, no ta mapa jest straszna będzie dla mnie. No to co mi tu pozostaje? Chyba na plażę zjechać, no co innego.
<laughs> Jedź na lewo. Czy tam na prawo.
No i wolałbym miasto, szczerze. <laughs> Jeżeli miałbym wybierać, to wolałbym miasto.
<laughs> Ale to nie ma miasta.
Nie no, ta, powiem tak. To miejsce, w którym ja stałem przed chwilą, tym czołgiem, nie było złe, bo szczerze właśnie ciężko było mi trafić w, e, w ten garnek, powiedzmy, do przebicia.
No, uciekaj.
Może w ten drugi walili i mogli go przebić jeszcze.
Mogę się ruszyć lewo, prawo, to może mi trafili.
Ale, ale to, to, to nie było złe miejsce, tylko no te moje pierwsze strzały, to mo- moje strzały, wiesz, były, były złe i słabe.
No, no, no.
Także, także to trzeba brać to pod uwagę. No zresztą mówię, no.
Po prostu słaby, słaby jesteś i tyle.
No, no dokładnie, no ja tego nie ukrywam, co mam powiedzieć.
No i nie ma co ukrywać.
Przynajmniej nie jestem jak niektórzy, którzy ukrywają, że yy, mówią, że są mocni, a
Coś sugerujesz?
są takie pewne pomidorki.
Przepraszam bardzo. Jestem pomarańczką. Mam W N na poziomie pomarańczki.
Może w duchu, może, może w duchu, może w duchu.
Nie, no mam W N na poziomie pomarańczki.
Aha, no nieźle.
Sprawdzam codziennie moje statystyki.
Nie, nie, nie wiem za co.
Gram na sta-, gram na W N, więc trzeba.
<laughs>
<laughs> Kappa.
No ja też gram, dlatego wziąłem T dziewięćdziesiąt pięć.
Poza tym ja mam tylko sześć tysięcy bitew, uczę się.
O. Kurczę, najgorsze jest to, że jest szansa, że nikt nie pojedzie tam na dół aż tak.
Bo tu chyba nikt nie...
Wy to straszujecie, a ja się będę wspinał trzy lata.
No i spoko. Każdy zadowolony. Już nie?
Hmm, nie, nie zjeżdżam tak, nie.
No zjedź sobie. Co ci się może stać?
No właśnie, nie zjeżdżam.
No weź.
No ale ja tu na górze nic nie zrobię kompletnie, no, to jest to, ale jakby tam była już walka na dole, to bym tak zrobił, ale nie, no nie ma właśnie, no.
Dla widza, dla widza może zjechać. No to jest.
Oni nie zjechali, oni górą nas zrobią, a wy zanim wrócicie na górę i to jest mecz typu pewnie nas zraszują na górze zaraz. Już to widzę, tam Kobra i T czterdzieści dziewięć trzymają, o, już jednego nie ma.
Już nawet dwóch nie ma naszych.
No, już Kobra sama trzyma. To jest jedyny czołg, który tu został do trzymania pozycji.
No to szybkie wpierdziel do domu, nie?
Dobra, frag przynajmniej wyleciał, W Z-ka rozwalona. Nie spodziewała się T dziewięćdziesiąt pięć na plecach. Trzymającego tutaj. Chory jedzie.
Nie spodziewał się.
<laughs> Jak chory to do lekarza, ty.
No.
Powinien się udać. Tutaj ten sześćdziesiąt T P.
Jak to nie przebiło pancerza z boku?
Dobra, tego Chori. Trochę boję się, że od boku, co prawda mi tu coś wiedzie, czy, czy coś, ale...
Dlaczego to nie przebiło pancerza?
Dobra, Chori wjechało. Ale mnie spenetrowali, Jezus Maria, co jest? siedemset szesnaście we mnie wdupili.
<laughs>
Ty, oni po prostu raszują! Halo? Halo team?
No, w końcu mam obrażenia. Gdzie jesteś?
Halo team? Już mnie nie ma.
Gdzie ty jest?
No wjechali we mnie po prostu. No dwa strzały znowu oddałem.
A, no, w dupę dostajemy.
No ale ja, ja już to, ja to przewidziałem, dosłownie to powiedziałem. Pojechaliście wszyscy dołem, jak debile. Zraszowaliście i wy zginiecie. To, to jest koniec meczu. No będą mieli high granda nad wami. We mnie od góry strzelali po prostu. Szkoda, szkoda strzępić ryja.
Już mają.
No to jest właśnie taki mecz. Wszyscy se pojechali na dół i zadowoleni, nie? Nawet... I dosłownie stało się to, co powiedziałem. Wy nawet nie wyjechaliście z tego dołu jeszcze.
Mhm. Mhm, nie przebiłem go. Fajnie wiedzieć.
Hm. No dwa strzały, no.
P.
Yy, utrzymuję średnią przynajmniej. Dwa strzały udało się wykonać. Mam jednego fraga. Jeden na trzy fragi naszej drużyny należy do mnie.
No fajnie, fajnie.
Poczekałem, no. Szkoda, że trzeci strzał nie siadł, bo już tak liczyłem, że tego po lewej palnę, ale mnie przebili od góry. Tego się nie spodziewałem od razu.
Też zachowuję średnią, dwa strzały.
Tak, a z obrażeniami czy bez?
<laughs> Z. Byłoby trzy strzały, gdybym przebił dziesiątkę w bok.
No fajnie, fajnie. No byłyby trzy strzały, gdybym, <laughs> gdybym po prostu zdążył strzelić już do jednego faktycznie.
Z golda. Ale nie strzeliłem. Z golda.
Też nie strzeliłem.
Nie przebiłem.
Hori, a Hori to dycha w ogóle była, to mi dychy tam zraszowały. No to w sumie się nie dziwię. Ale tego Hori właśnie dupnąłem, także dostał hita i mógł drugiego dostać.
Zabawnie.
Szkoda mi tylko drugiego hita, że nie dostał. O, byłem pierwszy, a ty drugi, Bartek, w tym meczu z naszej drużyny.
Jezus Maria. To chyba już źle świadczy.
To dużo świadczy, no, o, o tym, co się tu stało w tym meczu.
Tak. No to jeszcze raz, powtóreczka.
Także no to tak, do trzech razy sztuka, jak to mówią. No widzicie, i tak te mecze T dziewięćdziesiąt pięć wyglądają. Ja przejechałem piętnaście metrów z bazy.
Także ta, tak to bywa.
Nie ma za co.
O Jezu.
O, jest lepsza mapa do dziewiątki.
Chociaż...
No, masz miasto, masz miasto przynajmniej. Masz takie, teoretycznie masz miasto.
No, no, w te, no jakieś tam to miasto jest. Jakieś tam to miasto jest. Ja nie jestem fanem tej mapy.
No, no zawsze coś.
Za dużym. Jakoś nie lubię. Nie lubię.
Czemu? Fajna mapka.
Ale, ale wjadę. No, wjadę do miasta, <laughs> że tak powiem.
Powiem tak, idealna, idealna mapka na dziewięćdziesiąt pięć.
Tak, że mnie bili od boku, od, od lewej, od prawej.
Nie powiedziałem, że dla ciebie, powiedziałem, że idealna mapka na dziewięćdziesiąt pięć, tylko tyle.
Tak, no idealna mapka, żeby na odcinek było po prostu, no, tak, tak. O tak, tak.
Takie powinno być pięć godzin później.
Dobra, bo ci zaraz lufę wsadzę w silnik i wiesz.
Dawaj, lubię to, dawaj, lubię to.
I tyle będzie z twojego czołgu.
Ha, jestem szybszy niż mouse.
To jest Mauschen.
Albo mausien. No to jeden pies, o, do mausa idzie, do mausa idzie, więc mało się pomyliłem.
Mysien. A jaki czołg był kiedyś do Mausa? E siedemdziesiąt pięć w S to szło.
Fałka jakaś chyba.
Tak, V K.
Chyba jakaś fałka.
cztery pięć zero coś tam chyba taka na dziewiątym.
No, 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 no. Taka chyba, co ma, co miała chyba te, yy, do tyłu.
Uuu, a to co to za miejscówka jest tu?
Miała chyba te, nie?
<laughs> Taka, która była, miała do tyłu, widzowie, no. No miała do tyłu, coś mogła mieć do tyłu, no. Ale co miała do tyłu, tego się nie dowiemy od Bartka.
I Q. I Q, które Hogaty.
I Q było do tyłu, no to też nieźle całkiem, Bartku.
Spadaj tam, gnoju.
Fajnie. I Q do tyłu, widzowie.
Ja dam twoje dojechanie. Mamy sobie radzić tam?
No tak, no ja nie mam problemu, Bartek. To ty masz ciągle problem do T dziewięćdziesiąt pięć, ja nie mam żadnego. Całkiem fajny, zabawny czołg.
Oha, to mi zabrał fraga. Zabawniak. A, nieważne.
No, say it.
Ała, dostałem. Zadowolony z siebie jesteś?
Jak Mysien jedzie, to ja też jadę, no. Będziemy dwoma klocami jadącymi po prostu. O, czekaj, czekaj, w garnek. Stój, stój tym czołgiem.
Ja, bo tam nikt na prawo nie pojechał. O kurczę, to jest zadymka, Fifiu.
O! Trafiłem Fejza w garnek.
To jest zadymka, Fifiu, po lewej stronie.
No i tego, dziewiąteczka tam. Get out. A ty, Bartek, co? Dalej bez fraga? W tym meczu?
E, spadaj. Ja robię za aktora.
Dobra, blokujesz tylko gościu strzał. Weź odjedź stąd może, co?
Nie.
Amatorze.
O ty kurde.
<laughs> A mu powiedziałem, widzowie.
Chamie jeden. Zdrętwiały. Zdrętwiały chamie.
O, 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 o. Ty jesteś zbutwiały.
Wy. A ty zdrętwiały.
Jeżeli znasz takie słowo. O, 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 o.
Jestem takim starym zbukiem. Albo z bok... Mm, co?
W gąski niestety.
No wychyl się tam te...
No, w gąski mu palnąłem.
S.
E siedem pięć.
No to nie pal. No to czemu to robisz? On nie wyjedzie teraz.
No nie wyjedzie.
Tyś tyby.
No wiem, no ja tu stoję, więc on nie wyjedzie, no.
Tyby. Ja dupie.
Boi dupę trochę.
No nic nie zrobię. Przez ciebie.
Zmień pozycję, nie wiem, przebranżów się, coś. No co mi zajechał jakiś pis, pies, przepraszam.
Aha! Dobra rzecz Isa. Ale nie czołg.
Penetration Bartek W siedem pięć na side scrapie.
Jak? Gdzie ty go przebiłeś? Przepraszam bardzo.
No, w dupę od przodu. Zrobiłem mu drugi otwór tylny, tylko że z przodu. W kant, centralnie w kant. Ma w kancie dziurę po moim pocisku.
Ma dziurę po kulach. No jak ty to robisz?
<laughs> No, jestem tedekiem, no co ci poradzę. Dobrze, dobrze, darmowe obrażenia.
Chyba się chłop pod... Chłop chyba się poddał, ty!
Już trzy, trzy hity w tym meczu sprzedałem, trzy razy obrażenia.
Rezygnował. Ale oni też mają T dziewięćdziesiąt pięć. Oni też mają T dziewięćdziesiąt pięć.
No mają, właśnie zniszczył nam Horiego, więc też całkiem nieźle.
No to jadę po niego.
Oho, on jedzie do mnie tu.
Jadę głupotę życia. Robię głupotę życia, jolo.
Ja robię głupotę życia, bo tu stoję dalej, ale liczę, że jednego się uda przynajmniej sprzedać w T dziewięć pięć, nie.
Dobra, gdzie się, gdzie się przebija T dziewięćdziesiąt pięć?
W garnki dwa.
Garnki pewnie. To, to wiem.
Chyba.
Tylko...
Masz dwa garnki takie do, do bicia.
No to chyba czy...
No chyba ja chronię, te, staram się chronić garnki, o. Tak mogę powiedzieć, nie? Czekaj, ja spróbuję mu na plecy wyjechać, Bartek.
Dobra, no to ja w takim razie się cofam.
Trzymaj go na linii po prostu.
Nie, wycofuję się stąd.
Bartek, no, bo jak ja mu na plecy wyjadę, to ja dostanę też w plecy, więc chodź mnie tu pomóż.
No pomagam ci przecież, co panikujesz?
Ja mówię, ja mu wjeżdżam na plecy, ale ty go też musisz w plecy bić. Czekaj, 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 to dobra, dobra, niech, niech wjeżdża na ciebie, a ja mu w plery.
Dostał.
Nie, gdzie ten strzał wpadł?
Dobra, dawaj go, raszujemy.
Gdzie, gdzie?
Raszujemy go, dawaj.
Nie przejadę tędy jednak na wprost. Widzowie.
On jest boczkiem, on jest boczkiem.
O, Skorpion.
Ucieka, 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 ucieka.
A ja mam dziesięć sekund.
No to ja go zwalnę. Żeby się nie ruszał. Nie przebiłem.
Co on zrobił?
On się idzie topić, czy co?
Gdzie ten strzał poleciał? Jakim cudem?
Dobra, daj, daj mi wyjechać, daj mi wyjechać, daj mi wyjechać.
Nienawidzę, nienawidzę tego czołgu. Strzały znikają. W plecy już dostajemy. Dostajemy w łeb w tym meczu w ogóle. Od pleców nas Bartek strzelają. W, w, wyjedź stąd, wyjedź, nie bij się z nim w ogóle już, to nie ma sensu.
Dostałem o sto dziewięćdziesiąt. Uciekam, ja stąd uciekam, ja stąd uciekam, no.
Uciekaj, uciekaj, no ja jestem na hita, więc mam wywalone e, George'a już. Ale ten strzał miałem namierzony i to w wodę gdzieś poleciał. No jest bez sensu czasem te strzały.
sto dziewięćdziesiąt pięć z boku jest, boku jest, boku jest. Jeszcze może oddam.
Fajnie, Bartek, jedź stąd, yy, bo, bo będziemy bici na łeb. Już jesteśmy i tak.
Dobra, uciekam. To muszę oddać sto trzydzieści. No za bardzo się tych chłopaczek chyba poczuł.
No, też nie trafił na szczęście. Ten T dziewięćdziesiąt pięć we mnie. Dobra, jadę już na śmierć. Po prostu.
Nie, nie zostawiaj mnie.
Dobra, palnąłem mu obrażenia. T dziewięćdziesiąt pięć na T dziewięćdziesiąt pięć. Dobra, nie umarłem od niego przynajmniej. Ten plus. Ten plus. I tak, już po meczu jest, także już, już przynajmniej tyle chciałem. Nie umrzeć od niego, ale sprzedać mu jeszcze jedno obrażenia, także dobrze.
Pomszczę cię!
Skorpiona G masz tutaj.
Wiem. Ale...
No, zginęliśmy od każdej innej strefy tak naprawdę. W tym mieście było całkiem spoko, ale też no, te, te obrażenia znowu zabrakło, można było dużo więcej wklepać. Ale dwa i pół weszło, więc, więc spoko.
Zostań.
Dwa strzały więcej tak naprawdę, pięć strzałów weszło. <laughs>
Aj.
No nic, no nic, bywa i tak, widzowie.
Jeden strzał.
Także widzicie, no te mecze tak wyglądają sobie, no tak, takie se te mecze są, ale frag był, był.
No.
Tego E siedemdziesiąt pięć fajnie obiliśmy, no obiliśmy. Uderzyłem T dziewięćdziesiąt pięć po czasie, co prawda, ale uderzyłem. Także no cóż, sprawdźmy sobie. O, trzeci byłem, dwa i pół tysiąca, no i spoko, no coś zrobiłem, żeby nie było, drugie obrażenia.
Ja chyba ostatni byłem.
Ta, a patrz, widzisz, u nich pierwsze było to T dziewięćdziesiąt pięć, co najśmieszniejsze.
Łe.
Wklepało trzy kafle, T, T trzydzieści też trzy kafle. No byłem bliski, jakby mi ten strzał wszedł, to też może by było. Dobra, tyle na dziś, trzymajcie się, siema, nara, pa, cześć, elo.
Hello.